Jest dwunastego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Jadę z Nowego Miasta na Białostoczek. Tak właściwie to włączyłem nagrywanie, żeby przetestować mikrofon bezprzewodowy. Ten mikrofon to nic nowego, ale chyba go w samochodzie jeszcze nie używałem. Do tej pory częściej żona używała go przy nagrywaniu swoich kulinarnych filmików. Ostatnio miała jakieś problemy. Zdarzało się, że coś się nie nagrało do końca i dlatego właśnie postanowiłem przetestować. A przy okazji nagrać przejazd przez białostockie ulice w godzinach popołudniowych. No mam wątpliwości, jak na ten Białostoczek jechać. Najlepiej byłoby włączyć nawigację, ale nagrywam smartfonem, nie chcę jednego i drugiego naraz. To tak sobie pojadę, myślę, że a trochę na oko. No oczywiście najprostsza droga to wydaje się Kopernika, bohaterów Monte Cassino, Poleska. I tak też pewnie zrobię. Tyle tylko, że później z Poleskiej na Białostoczek to albo trzeba przez Sitarską, gdzie jest bardzo długi lewoskręt, albo jechać dalej do ronda i tam lewoskręt różnie z tym bywa, chociaż tam to już bez sensu, bo trzeba będzie, ja na Białostoczek muszę jechać na Radzymińską, więc potem i tak w lewo w Radzymińską. No myślę, że lepiej będzie o wiele tutaj właśnie przez Sitarską. No tyle tylko, że na pewno będzie długa kolejka w lewo. I też właśnie się zastanawiam, czy nie jechać przez Hetmańską i Wierzbową. I chyba tak zrobię. Skręcamy w Hetmańską. Normalnie nie zwróciłem uwagi. Przyznam, że y, później to sobie obejrzę, ale prawda jest taka, że teraz już z dwóch pasów można skręcać w prawo. No, miałoby to sens, bo zawsze na tym prawym pasie stoi długa kolejka.
Ale bym stuknął w niego, no. Później to sobie odtworzę, no pewnie nie będzie widać, ale zajechał mi nieźle. I to jest właśnie rondo Reagana. I zjeżdżamy na ulicę Wierzbową. Myślę, że to naprawdę był dobry pomysł, żeby na Białostoczek tędy pojechać. O, tak jak tutaj, no zatrzymać się trzeba na zielonej strzałce. No pewnie, że trzeba się zatrzymać, dlatego że tutaj mógłby w poprzek akurat przejechać jakiś rower. Tylko że akurat mi się zielona strzałka skończyła i muszę poczekać całkowicie na zielone światło. A po co jadę na Białostoczek? Na Białostoczek jadę do paczkomatu. Moja przesyłka została tam przekierowana, dlatego że mój najbliższy paczkomat jest zapełniony. O proszę, jednak warto było tędy jechać. Teraz w lewo i już jestem na Radzymińskiej. No niestety ci, którzy chcieliby pooglądać sobie Białostoczek, to za dużo dzisiaj nie zobaczą, bo jest ciemno. Ale pokazywałem już tutaj, yy, no głównie pokazywałem Aleję Tysiąclecia Państwa Polskiego, bo tam była kiedyś przebudowa. Sam bym się tego po sobie nie spodziewał. Wyraźnie było napisane, Że ta paczka jest przy sklepie Horten, ulica Białostoczek jeden przez jeden. A ja przyjechałem tutaj na Białostoczek trochę dalej, no i paczkomat powiedział mi, że nie no, chyba się coś panu pomyliło. Ale całe szczęście ostatnio poznałem ten skrót, jak tu z jednokierunkowej ulicy wyjechać na główną, tak więc wyjeżdżamy znowu na Radzymińską, kawałek w prawo i znowu jesteśmy na Białostoczku. Znaczy na Białostoczku cały czas jesteśmy, tylko będziemy zaraz na ulicy Białostoczek. O właśnie. I tu w lewo to też jest Białostoczek. A y, paczkomat przy sklepie Horten to jest paczkomat no tam aż przy samym wiadukcie, przy torach. No to przy okazji pokażę kawałek ulicy Białostoczek. To już będzie dokończenie tego nagrania. Jak już odbiorę swoją przesyłkę, to myślę, że wystarczy tego nagrywania już. I jedziemy dalej. To też już nieprawda, że to przy sklepie Horten, bo teraz to jest sklep Lewiatan. No ale cóż. Zaparkujemy i pójdziemy do paczkomatu. Ale to by się zgadzało, że numer jeden, dlatego że tu się zaczyna ulica Białostoczek. Myślę, że na dzisiaj tego nagrywania wystarczy. Stąd już blisko. Do usłyszenia.